To pasja i serce fundamentem etosu pszczelarza. Zacznę od tego, że żyć wiernie w świecie dzisiejszym, w niejasnym świecie nie jest łatwo. Nasze serca i nasze umysły pragną jasności. Chcemy mieć jasny obraz sytuacji, jasny pogląd na to, jak się rzeczy mają, jasny wgląd w nasze własne problemy i problemy świata. Ale tak jak w przyrodzie, kolory i kształty mieszają się ze sobą. Bez wyraźnych podziałów, tak i życie ludzkie nie daje nam tej jasności, której szukamy. Granice między miłością i nienawiścią, troską i zaniedbaniem, to one są w pewnym sensie takim dla nas ciągle wyzwaniem. Żyć, mówi Martin Heidegger, to budować miejsce zamieszkanie dla człowieka. I to zdanie Martina Heideggera to odwołanie się do greckiego słowa etos. Etos to znaczy dla niego budować miejsce zamieszkania dla człowieka. W dzisiejszym świecie istnieje głęboka potrzeba tego, aby dać wyraz elementarnemu doświadczeniu, że ludzki etos jest w swej najbardziej fascynującej odmianie etosem twórczym, kreatywnym, a nie odtwórczym. Etos rozumiem jako styl, jako sposób bycia, jako postawę danej grupy społecznej. Wyróżnia ona człowieka w sposób szczególny. Materialnym wyrazem etosu są zwyczaje, kodeksy etyki, zbierające konkretne zasady, których dana grupa powinna przestrzegać. Polscy pszczelarze takiego kodeksu, jeśli mi dobrze wiadomo, nie sformułowali. Korzystają z tego, co wypracowali weterynarze. Korzystają z tych przepisów. Możliwe, że, że nie mam racji, ale szukając kodeksu nie znalazłem. Więc punktem mojego wyjścia, punktem rozważań w dzisiejszym moim wystąpieniu jest założenie, że podstawą etosu pszczelarza jest serce i pasja, czyli entuzjastyczne, emocjonalne oddanie się pracy na rzecz pszczół i ludzi. Ta właśnie żarliwa pasja prowadzi pszczelarza przez trzy poziomy poszukiwania bezpieczeństwa, czyli bezpieczeństwa pszczół, Co odnieść można do wartości, jaką jest wiedza i troska, co było zresztą wykładem poprzednim. Bezpieczeństwo pszczelarza, które wiązać należy z samoświadomością, oraz bezpieczeństwo pszczelarstwa, czyli realizowaniem wartości, jakimi są wspólnota i współodpowiedzialność. Zacznę od pierwszego. Bezpieczeństwo pszczół wyzwaniem dla ludzkości. Zapewne niewielu ludzi zapytanych o największe wyzwanie, z którym musimy się mierzyć współcześnie, wskazałoby bezpieczeństwo pszczół. Na szczycie listy znalazłyby się raczej takie problemy jak zagrożenie wojną, terroryzmem, konsekwencją zmian klimatycznych, nierówności społeczne czy migracje. Jednak głębsza refleksja mogłaby doprowadzić do wniosku, że bezpieczeństwo pszczół jest silnie powiązane z różnymi typami ryzyka i zagrożeń, z jakimi musimy zmagać się obecnie. W świecie wstrząsanym ekonomicznymi grami politycznych imperiów nie zdajemy sobie sprawy z mikropotęgi owadów, w tym pszczół. Oliver Milman w swojej książce The Insect Crisis obrazowo opisuje znaczenie miniaturowych imperiów, od których zależy życie na naszej planecie i nasze codzienne funkcjonowanie. Ryzyko związane z wyginięciem pszczół i innych zapylaczy w środowisku pszczelarzy jest dobrze znane. Ale przecież nawet te owady, których nie cenimy, odgrywają niezwykle ważną rolę w naszym ekosystemie. Jak całe rodziny komarów, które zapylają kakaowce i bez których zabrakłoby czekolady. Wyobraźmy sobie świat wypełniony ciszą, pisze Oliver Milman, bez brzęczenia pszczół, irytującego dźwięku nadlatującego komara czy wieczornych koncertów świerszczy. Świat, w którym nie ma połowy ptaków, tych odżywiających się owadami. Nie ma, i tu moglibyśmy wymieniać te wszystkie imperia związane z owadami. Ta katastroficzna wizja rodzi pytanie, co można zrobić? Czy happeningi organizowane przez ekologów lub chaotyczne decyzje podejmowane przez polityków wystarczą, by zaradzić temu zagrożeniu? Albo jak niektórzy proponują, czy drony i roboty mogłyby być równie efektywne jak pszczoły?
Badania pokazują niezwykłą inteligencję pszczół. Lars Chitke opisuje przykłady zachowań, które dowodzą orientacji przestrzennej i wysokich zdolności poznawczych. Czy pszczoły, takie stawia pytanie, rozpoznają kwiaty i ludzkie twarze? Czy uczą się przez obserwacje innych? Czy potrafią liczyć? Lars Chika na wszystkie te pytania odpowiada twierdząco. Dowodząc, że stawia to przed nami nowe wyzwanie etyczne w kontekście badań laboratoryjnych i ochrony środowiska. Pszczoły czują i myślą. Thomas Seeley w jednej ze swoich książek dowodzi, że to obserwacja dziko żyjących pszczół może pomóc nam znaleźć rozwiązania, które wzmocnią szanse przetrwania pszczół miodnych. Proponowany przez niego model darwinowskiego pszczelarstwa stara się jak najlepiej dostosować do ich naturalnych nawyków i w pełni wykorzystać umiejętności przetrwania, jakie ten gatunek pszczoły rozwija od milionów lat. Różne pomysły na pszczelarstwo opisuje w swojej opowieści o pszczołach i ludziach Lotte Möller. Pszczelarz jest odpowiedzialny za los swoich pszczół, ale czuje się odpowiedzialny także za to, by świat pozostawał miejscem bezpiecznym dla pszczół. Druga rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, to jest bezpieczny pszczelarz. Czy można się nauczyć czegoś o praktyce bycia bezpiecznym pszczelarzem, nie uprawiając tej profesji? Nie uprawiając jej z pasją i sercem. Każdy pszczelarz będzie dążył do realizacji swoich celów, które chronią go przed niebezpieczeństwami. Będzie walczył o to, by stać się osobą, jaką chce być. Pytanie, jakie cechy są niezbędne, aby zwyciężyć w tych licznych swoich dążeniach? I Erich Fromm pokazuje tutaj i zwraca uwagę na cztery takie cechy, które są potrzebne po to, żeby człowiek stał się mistrzem. Jakie to są cechy? Po pierwsze, dyscyplina. Pszczelarz bez dyscypliny nie jest osobą odnoszącą sukces. Staje się tylko hazardzistą. Umysł, który się nie kontroluje i nie rozumie, że posiada siłę pozwalającą na zarządzanie nim samym, będzie miotał się szarpany zewnętrznymi wydarzeniami.
I chciało się powiedzieć, na pewno nie chcesz, aby twój jutrzejszy dzień tak wyglądał. Dlatego musisz pamiętać, że dyscyplina jest ważną drogą do sukcesu i poczucia bezpieczeństwa. Musisz po prostu wyrobić w sobie nawyk, aby wyeliminować ignorancję i brak dyscypliny. Dopiero wtedy będziesz mógł zmienić swoje zachowania i czyny. Dopiero wtedy przestaniesz gonić za niemożliwymi, krótkowzrocznymi i niepotrzebnymi celami. Jednakże jest rzeczą istotną, by dyscypliny nie uważać za jakiś nakaz narzucony z zewnątrz, lecz aby dyscyplina stała się wyrazem własnej woli, by ją odczuwać jako coś przyjemnego, by powoli dojść do takiego stanu ducha, że odczuwałoby się brak dyscypliny jako coś nieprzyjemnego. Jedynym, jednym z niefortunnych aspektów naszej zachodniej koncepcji dyscypliny jest przekonanie, że stosowanie dyscypliny w praktyce jest dość przykre i że jedynie wtedy, kiedy jest przykre, może być dobre. Moim zdaniem musimy zrozumieć, że to, co jest dla człowieka dobre, powinno być przyjemne. Nawet gdy początkowo trzeba przezwyciężyć pewne opory. Na drugą cechę Erich Fromm zwraca uwagę, że to, co jest ważne, to jest koncentracja. Nie trzeba udowadniać, że koncentracja i skupienie jest niezbędnym warunkiem opanowania jakiejkolwiek profesji, czyli także bycia bezpiecznym pszczelarzem. I wie o tym każdy, kto kiedykolwiek zwracał uwagę na potrzebę koncentracji. A mimo to koncentracja w naszej kulturze pośpiechu jest czymś jeszcze rzadszym niż dyscyplina. Wbrew oczekiwaniom nasza kultura prowadzi do rozproszonego i bezładnego sposobu życia. Współczesny człowiek, każdy pszczelarz musi się nauczyć skupić na wszystkim, co robi. To, co robi pszczelarz w danym momencie, musi być jedyną rzeczą, której się całkowicie oddaje. Pszczelarze zresztą tak robią. Możliwość zachowania spokoju, koncentracji pośród zamętu świata, do którego prowadzi tak często ekscytacja i wzburzenie, pośród napięć i nieustannej pokusy działania, posiada ważną cechę. Koncentracja jest pewnym darem, które może się stać udziałem pszczelarza. Po trzecie, cierpliwość.
Cierpliwość to siła. Dzięki czasowi i dzięki cierpliwości każdy bezpieczny pszczelarz staje się mistrzem. Cierpliwość jest aktem twórczym, zakłada odwagę i wytrzymałość. Owoce szczęścia często wyrastają po długim, powolnym i trudnym okresie wzrastania. W naszych czasach, które pędzą pod znakiem pośpiechu i według zasady wszystko i natychmiast. Lekcja cierpliwości jest ważną szczepionką przeciwdziałającą wszelkim przejawom rozczarowania i frustracji. Sekret bezpiecznego pszczelarza tkwi nie w natchnieniu przypływającym z nieznanych źródeł, ale w jego uporze i w jego cierpliwości. Drążyć studnię igłą. To piękny turecki idiom, zwracający uwagę na fakt, że w niekończącym się powolnym poszukiwaniu ukryte jest źródło sukcesu pszczelarza. Należy zawsze posuwać się naprzód, powoli, z pokorą i stałością. Czwarta cecha. Zaangażowanie, czyli pasja. Ta pasja jest warunkiem koniecznym bycia bezpiecznym pszczelarzem. Nic wielkiego na tym świecie nie dokonało się bez pasji, bez zaangażowania. Jeśli to zaangażowanie i pasja nie stanie się dla pszczelarza czymś najważniejszym, nigdy nie opanuje swojej profesji. W najlepszym wypadku pozostanie dobrym dyletantem, ale nigdy nie stanie się mistrzem. Charlie Chaplin powiedział kiedyś, że zawsze będą cię krytykować. Jak ktoś jest zaangażowany, jak ktoś działa z pasją, to zawsze znajdzie kogoś, kto będzie mu to wytykał. Różne rzeczy. Zatem żyj, rób to, co podpowiada ci serce. Bo życie jest jak sztuka teatralna. Niestety w życiu nie ma miejsca na próby. Przeżywaj więc intensywnie każdy dzień realizacji swojej pasji, zanim sztuka się skończy. Może nagrodą nie będą końcowe oklaski. Może czasami nawet ich zabraknie, ale nagrodą za zaangażowanie jest sama pasja, z jaką wypełniło się swoją rolę bycia bezpiecznym pszczelarzem.
I ostatni punkt, na który chcę zwrócić uwagę, to te bezpieczne struktury pszczelarstwa. Zastanawiałem się nad tym, pomyślałem nad tym, o czym można mówić, kiedy się chce powiedzieć bezpieczne struktury pszczelarstwa. I doszedłem do przekonania, że nie uda się zbudować dobrych struktur instytucjonalnych bez doskonałości i odwagi, bez zbudowania przestrzeni międzyludzkiej, bez wspólnoty. Piotr Sztompka zwraca uwagę na pewne tezy, które wymagają pewnego, pewnej refleksji od nas. Mówi tak. Po pierwsze, ludzie zawsze żyją, działają w otoczeniu innych osób, pozostając z nimi w jakichś relacjach realnych, wyobrażonych czy nawet wirtualnych. Od urodzenia otaczają nas jacyś inni. Żyjemy zawsze z kimś, obok kogoś, przy kimś, wobec kogoś, dla kogoś. Dlatego przestrzeń międzyludzka jest ukonstytuowana przez rozmaite relacje osobowe. Po drugie, nawet wtedy, kiedy człowiek jest sam, sam stoi przy ulu. Gdy w realnym, materialnym sensie przestrzeni wokół nas, przestrzeń wokół nas jest pusta, wciąż treścią naszego życia pozostaje odniesienie do innych. To z nimi nieustannie prowadzimy wewnętrzną konwersację, taki wewnętrzny dialog. Po trzecie, ważne, że przestrzeń międzyludzka nieustannie się zmienia. Dzięki coraz to innym konfiguracjom relacji międzyludzkich. Przestrzeń międzyludzka podlega ciągłemu procesowi stawania się. Dotyczy to zarówno zbiorowości, jak i różnych sieci relacji. I dwie uwagi właściwie na koniec. Jedna, która może jest taka trudniejsza. Świat, w którym żyjemy, stanie się lepszy albo gorszy. Te instytucje staną się lepsze albo gorsze. W zależności od tego, czy my sami będziemy lepsi czy gorsi. I jeszcze jedno bolesne stwierdzenie, że w tym świecie jest tak, że my często nie dostrzegamy skarbów, które mamy tuż przed oczyma.
A dlaczego nie, nie dostrzegamy? Dlaczego tak się dzieje? Bo ludzie nie wierzą w skarby. Żeby było bardziej optymistycznie, to powiem, że wspólnota, którą tworzymy, jest sercem wzywającym serce. Nie zapominajmy jednak, że twoje serce, że serce każdego pszczelarza jest tam, gdzie jest jego skarb. I musimy ten skarb odnaleźć, aby mogło nabrać prawdziwego sensu wszystko to, co do tej pory odkryliśmy na swojej drodze. Tylko możliwość zrealizowania marzeń, które czynią nas młodymi, sprawia, że życie pszczelarza jest warte przeżycia. Te pszczoły nauczyły każdego pszczelarza, że na świecie istnieje język, który każe, każdy rozumie i za pomocą którego można z powodzeniem prowadzić interesy. Jaki to jest język? To jest język zapału, entuzjazmu, zaangażowania. Język spraw, którymi zajmujemy się z miłością i ochotą, nie tracąc nigdy z oczu celu, do którego zmierzamy i w który mocno wierzymy. Dziękuję Państwu za uwagę.